Ogólnie, żeby takie łożysko wybić, ja już mam tu w połowie wybite, w domowych warunkach bez prasy, należy znaleźć sobie taki klucz, taką nasadkę, żeby rozmiar odpowiadał tutaj. I takim młoteczkiem delikatnie tutaj uderzam, tak powolutku, ale równomiernie. No i w efekcie wychodzi nam łożysko. No i tak do końca. Następne łożysko tak samo delikatnie próbujemy sobie wbić. I będzie załatwiona sprawa. Później montujemy wszystko do kupy i elegancko. Zawsze możecie też, jak nie umiecie wyciągnąć łożyska, podjechać w jakieś miejsce, w którym wam to wyciągną. Ale warto mieć ze sobą już nowe łożysko, żeby po prostu zmienić. Numery łożyska są tutaj napisane, więc podejrzewam, jak wcześniej zadzwonicie do firmy, która sprzedaje łożyska, to wam naszykuje takie łożysko. No i to jest wszystko. Dzięki.